Większość domów, które pragną być dostępne dla osób na wózkach, wygląda jak korytarz szpitalny. Cześć, jestem Wojtek i od wczesnego dzieciństwa choruję na dystrofię mięśniową Duchenne'a. To bardzo rzadka i nieuleczalna choroba, która prowadzi do utraty władania nad własnym ciałem. Przez 8 lat byłem redaktorem naczelnym kultowego muzycznego portalu Orcyz. Od ponad 2 lat razem z moją narzeczoną Agatą prowadzę projekt Life on Wheelz, którego głównym zadaniem jest walka z stereotypami dotyczącymi osób z niepełnosprawnościami i motywowanie wszystkich do działania mimo problemów. Moim największym marzeniem jest wybudowanie pięknego i funkcjonalnego domu, który stałby się inspiracją do zmiany zasad projektowania dla osób z niepełnosprawnościami oraz pierwszym krokiem inkluzywnego budownictwa mieszkalnego. Technologia Smart House kojarzy się z zabawką dla bogatych ludzi, ale w moim przypadku ma zupełnie inny wymiar, bo może mi umożliwić niezależność. Może mi pozwolić na przykład otwierać drzwi moim głosem. Kolejnym ważnym celem jest dla mnie pokazanie, że projektowanie dla osób z niepełnosprawnościami, osób na wózkach, osób starszych może być estetyczne, być osadzone w nowoczesnych technologiach, może być ekologiczne i usytuowane blisko przyrody. Większość domów, które pragną być dostępne dla osób na wózkach, wygląda jak korytarz szpitalny. Polska architektura kojarzy mi się ze schodami prowadzącymi do windy, wąskimi korytarzami, brukową nawierzchnią. W ramach tej architektury moje życie jest naprawdę trudne i stawia przede mną bariery, których nie jestem w stanie pokonać. Mogę powiedzieć, że dostosowanie architektury i przestrzeni miejskiej wyznacza granice mojego świata. A w Polsce te granice są bardzo zawężone.
Na początku 2023 wystartujemy z budową, ale będzie. Obecnie szukamy inwestorów i sponsorów dla naszego przedsięwzięcia oraz jesteśmy w trakcie szukania odpowiedniej działki. Trzymajcie kciuki za nasz projekt i śledźcie nasze social media, bo będzie się dużo działo.